Ten film to jest słuchowisko. Tak więc nie jest konieczne oglądanie tego, co się dzieje na ekranie. Można tego słuchać w samochodzie na przykład, jako audycję radiową, w słuchawkach, czy też przed snem włączyć sobie, nie patrzeć na ekran, zasnąć przy tym. Będę mówił, co się dzieje, co widać. W tej chwili jestem przy wiacie na wózki, przy Selgrosie. Nie ma to znaczenia, jaki to jest market. I pokazuję w tej chwili puszkę po harnasiu z kaucją, tak. Ponad kodem kreskowym jest napis kaucja 0,50 ZE. A obok leży butelka, też po harnasiu. Ponad kodem kreskowym jest napis butelka zwrotna. I zajmę się teraz tą butelką właśnie po harnasiu. Inaczej ją postawię, nie ma to znaczenia żadnego, jak ona stoi. Powiedzmy, mam taką butelkę. Mam taką butelkę. Jest napisane butelka zwrotna. I idę do Selgrosa, dajmy na to, z taką butelką. Co się stanie? No, okaże się, że oni ją przyjmą, jeśli okażę dowód zakupu, paragon. Przypuszczam, że za złotówkę. Nie sprawdzałem. No, idę do Auchan z taką butelką. Wkładam do butelkomatu, otrzymuję kupon 1 zł. Mogę zrobić zakupy, tak? Zapłacić, tak, częściowo za zakupy tym paragonem, ale mogę też odebrać w punkcie obsługi klienta tą złotówkę w gotówce. No ale powiedzmy, idę do Kauflanda z taką butelką. No to tam okaże się, że otrzymam 50 groszy w maszynie albo w poku. Przy czym, jeśli mam paragon, to oni mi wypłacą te 50 groszy. A jak nie mam paragonu, to te 50 groszy będzie w kuponie, tak, do wydania w sklepie.
No, idę do Biedronki z tą butelką. I co się dzieje? Dostanę voucher na złotówkę albo będę mógł zapłacić. Tak? Tą butelką przy kasie. Tak? Idę i powiedzmy kupuję towar za 5 zł, daję butelkę i dopłacam czwórkę. Tak to działa w Biedronce. No a w Lidlu albo w Aldi, no to w ogóle nie przyjmą tej butelki. W Netto też nie przyjmą tej butelki. Powiedzą, że oni nie prowadzą takich butelek. W Żabce. No tu jest sprawa już naprawdę skomplikowana. Nie ogarnąłem tego do końca. W jednej Żabce poproszą cię o paragon. W innej nie będą prosić. W jednej, no jeśli masz paragon zasadniczo, to ci wypłacą tą złotówkę. Ale jeśli kupujesz piwo, no to jeszcze 50 groszy rabatu dostaniesz. To jest wyższa szkoła jazdy. Do Żabki nie chodzę, więc tutaj nawet tego do końca nie ogarnąłem. No ale dajmy na to, są różne też sklepy, mniejsze sieci, osiedlowe sklepy i tak dalej. No to jest tak, że w jednym przyjmą, w innym nie przyjmą, będą prosić o paragon, albo nie będą prosić, albo jak nie masz paragonu, to będziesz musiał coś kupić, a w niektórych to będzie można odebrać gotówkę. A może jest taki sklep, w którym kaucja będzie wynosić 60 groszy i będą 60 groszy zwracać przy zwrocie, znaczy płacić przy zwrocie. Jeszcze o jednym sklepie wspomnę, bo to już jest naprawdę też hardcore. Carrefour. Kupujesz taką butelkę, płacisz kaucję 1 zł. Oddajesz z paragonem, dostaniesz złotówkę zwrotu. Oddajesz bez paragonu 50 groszy, ale nie w gotówce, do wydania u nich. Tak więc Carrefour to też nie jest mój ulubiony sklep na pewno. Poza tym nie mam blisko żadnego. Tak to wygląda z tą butelką zwrotną, z napisem butelka zwrotna. I jest to butelka, która nie należy do tego systemu kaucyjnego, o którym teraz są artykuły, który jest teraz omawiany w programach informacyjnych, są reklamy, jakieś kampanie społeczne i tak dalej. Tu przejdźmy do puszki. Puszka z napisem: nie zgniataj puszki, zwróć i odbierz kaucję. Kaucja 50 setnych złotego, czyli 50 groszy.
Tu jest sprawa prosta. W każdym sklepie w Polsce o powierzchni powyżej 200 metrów kwadratowych. Tak? No, czyli to dotyczy większości tych większych sklepów typu Selgros, Biedronka, Auchan, Aldi, Lidl, Netto, Carrefour też. Także dotyczy to mniejszych sklepów, które przystąpiły do systemu kaucyjnego. Tak więc do jakiego sklepu by nie pójść, z tą puszką mamy prawo odebrać 50 groszy w gotówce. W jednych sklepach będą maszyny, w innych będą to przyjmować kasjerzy, w innych będą to przyjmować jeszcze jacyś inni pracownicy, nie kasjerzy, ale gdzieś tam na zapleczu przyjmują te butelki, puszki znaczy. W tej chwili pokazuję tą puszkę. Jak nie oglądasz, nic nie tracisz. Ja pokazywałem wcześniej tą butelkę po Harnasiu, teraz tą puszkę. Ja bym chętnie użył innych jakichś produktów, ale potrzebowałem tej samej marki, żeby była i w puszce, i w butelce zwrotnej. I akurat tak się złożyło, że tylko piwa mają taką ofertę. I też ważne było dla mnie, żeby to był na przykład Harnaś, a nie na przykład jak tam leży, widać puszka jakaś specjal, prawda? Bo specjal akurat ma dziwną butelkę, z którą, no której po prostu nawet nigdy nie udało mi się nigdzie oddać. Dużo też ich nie ma w krzakach. Dobrze, to była taka dygresja. Pokazałem na chwilkę puszkę specjal, która leży gdzieś tam na koszykach, znaczy na tych wózkach, w tej wiacie z wózkami. Jeszcze raz pokażę tą puszkę z daleka. To jak ktoś nie ogląda, to nie jest to wielka strata tego nie widzieć. Wracam do tej butelki szklanej po Harnasiu, półlitrowej, brązowej. Ta butelka nie jest objęta systemem kaucyjnym, tym, który na mocy ustawy z dnia takiego a takiego, prawda, wszedł 1 października. Jest to po prostu butelka zwrotna. I jej los jest taki, że po prostu gdy przyjeżdża dostawa, przywozi nowy towar, zabiera puste butelki, tak? I każdy sklep decyduje sam, w jaki sposób odbywa się zwrot. Czy potrzebne są paragony, czy wystawia bony i tak dalej. Jedna sprawa jest oczywista. Jeśli ktoś ma ten paragon, to należy mu się Zwrot w gotówce, bo to po prostu jest kaucja, prawda? Chociaż ta butelka nie jest w systemie kaucyjnym, to jednak pobierana jest za nią kaucja. I jeżeli ktoś przynosi dowód, prawda, że ma taką umowę, paragon jest taką umową, że on tutaj pobrał butelkę, zapłacił za to złotówkę i teraz on oddaje. To tak jakby powiedzmy ktoś kajak wypożyczył i oddaje kajak i oprócz tego, że zapłacił tam za godzinę tyle a tyle, to jeszcze zwraca, dajmy na to kaucję. No jeśli by były takie kaucje na kajakach. Z tego co wiem, to raczej nie ma. Samoloty mnie wkurzają trochę, ale cóż. Można się powoli chyba zasypiać, bo będę powtarzał się chyba teraz już, ale chcę pewne rzeczy jeszcze jednak, żeby wybrzmiały i jeszcze raz, dokładnie. No tak więc ta butelka z napisem butelka zwrotna z tyłu, czy na szyjce, w niektórych butelkach jest ten napis na szyjce, nie należy do systemu kaucyjnego i każdy sklep robi z nią co chce, tak? Gdy pojawią się butelki takie same, prawda, z podobnymi etykietami, tylko że nie będzie tego napisu butelka zwrotna, pojawi się napis kaucja 1 zł, tak? Bo ma wynosić 1 zł, jedną złotówkę kaucja na takie właśnie butelki szklane, no to wtedy sytuacja się zmieni. Wtedy sytuacja będzie taka, przenoszę tutaj obraz na puszkę, jak z tą puszką. W każdym sklepie będzie można taką butelkę oddać, nawet jeśli ów sklep w ogóle nie sprzedaje butelek szklanych, prawda? Zwrotnych, czy tam, jak to się mówi teraz, wielokrotnego użytku. Wielokrotnego użytku. Wtedy takie butelki będzie można oddawać w Selgrosie, w Biedronce, w Lidlu, Aldi, jakie tam jeszcze mamy sieci, w Netto, Auchan i innych, i otrzymać za to gotówkę. No i przede wszystkim tutaj na pewno przy kasie w niektórych miejscach będą próby podejmowane, że nie, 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 my tego nie, ale to będą działania niezgodne z ustawą. No i trzeba się po prostu uprzeć. Ale to może nie będę o tym mówił, bo na razie takich butelek po prostu nie ma jeszcze. Być może nie będzie jeszcze przez długi czas, bo ten system, nazwijmy go system butelki zwrotnej, Funkcjonuje nadal równolegle z tym systemem kaucyjnym. To wprowadza trochę zamieszania. To wprowadza trochę zamieszania, trochę chaosu. Można się w tym trochę pogubić. Znaczy ja się w tym nie gubię akurat, ale i myślę, że większość moich widzów też się nie gubi. No ale jednak tych widzów moich jest tam kilka tysięcy w Polsce, a mamy 30 parę milionów mieszkańców, tak? Powiedzmy dorosłych, nie wiem, 20 milionów. I oni, niektórzy z nich mogą się pogubić. Bo trąbi się w telewizji, że nie trzeba tego paragonu i tak dalej. No i ktoś, powiedzmy, otrzyma informację, częściowo ją przyswoi, częściowo sobie dopowie. No i tyle, chyba już skończę ten filmik. Miał być to film 3-minutowy, ale wyszedł trochę dłuższy, tak więc można zasypiać. Odlatujemy. No akurat ten samolot to ląduje.